Poranek witamy takim oto karpiszonem. Dał popalić na pontonie, holowaliśmy go z pontonu. Ale jeszcze jak widać ma siłę. Jego była rolka, ale karp się spiął, bo zaczepił się jakąś żyłkę. Zobaczcie, jakiś zestaw kogoś został w wodzie. Dobra, może wyjmiemy, nie?
Jakieś patyki są.
Pamiętajcie, że zawsze jak znajdziecie taką żyłkę w wodzie, no to warto ją wyciągnąć, bo pomagacie kolejnym wędkarzom, którzy będą łowili na waszej miejscówce. No i przede wszystkim uwalniacie sobie ryby i ratujecie. No i po spince szybka przewózka zestawu.
Kolejne branie spod grążeli mamy. Mamy amura takiego osiem dziesięć kilo.
Amur.
Mateusz miał branie dosłownie z środka tych grążeli. Karp pojechał, zaparkował w krzakach, może nam się jakoś uda go powoli wyjąć.
Zobacz, co się
Niestety tak też bywa, straciliśmy przeciął fluorokarbon na jakiejś pewnie ręcznicy pod wodą. Widzieliście była rolka teraz u mnie. Zaczynaliśmy nagrywać materiały o P V-kach. Wyjechało spod markera, ale już widzę, że ryba weszła w grążele, dlatego musimy tam popłynąć. No i niestety mieliśmy kolejną spinkę w grążelach, ale tak też bywa. Wracamy do brzegu, szykujemy ten zestaw i znowu wywozimy to samo miejsce. Łowiąc na takim mulistym dnie jak tutaj na łowisku, fajnie używać kamiennych ciężarków. Mamy je od dwóch lat właśnie w ofercie. Tutaj akurat taki piaskowy. Czemu akurat kamienne ciężarki? Zobaczcie, to jest ciężarek ołowiany, on ma sto gram. Zobaczcie, jaki jest mały. Ten ciężarek piaskowy jest dużo większy i też ma sto gram, więc ciężar i, ciężar takiego dużego ciężarka znacznie inaczej rozkłada się na dnie. Nie tak jak w przypadku tego małego, że na jedną taką małą powierzchnię akurat całe sto gram jest. Tutaj się rozkłada na większy obszar, dzięki czemu takie ciężarki kamienne nie zapadają się tak w mule jak zwykłe ołowiane, więc na muliste dno super opcją są właśnie takie naturalne kamienne ciężarki. Mieliśmy kolejne branie. Kolejny raz ryba wjechała w krzaki. Powoli wyczepiamy i mam nadzieję, że uda się tym razem już zapakować karpiszona w podbierak.
Dobra, mamy go. Nie wiem, czy to widać, ale tam jest taka kępka i ten karp przejechał za nią i wpakował się centralnie w środek tych trzcin. Ale tutaj go odplątaliśmy, wyszedł bardziej na otwartą wodę w grążele i tu nam, jak widzicie, udało się zapakować go w podbierak.
Kolejny skarpi na Ronnie Riga. Na wkrętce. I na fluorokarbonie. Mały karp, ale trochę mieliśmy z nim pracy. Wszedł nam cały w trzcinę i musieliśmy trochę powalczyć.
Trochę popadało, przyszedł deszcz, tak około trzydziestu minut dość intensywnie pokrapywało. Jak widzicie, już jest po deszczu. Zobaczcie, jaka tafla się już zrobiła na wodzie. Jest to nasza ostatnia nocka, więc miejmy nadzieję, że coś się jeszcze uda dołowić. Ostatnia nasza nocka, ale jak widać jeszcze walczymy dzielnie do końca i mamy kolejnego karpia na łacie. Dopiero co mieliśmy branie, włożyliśmy się do namiotu i kolejna rolka u Mateusza. Jak widzicie, pogoda niekoniecznie sprzyja podczas pakowania. Właśnie nasza zasiadka dobiega końca, ale co najgorsze nas mogło czekać, to oczywiście pakowanie w deszcz. No ale na zakończenie taki jeszcze mały grubasek się trafił. Uwalniamy go, zwijamy wędki. No i widzimy się w kolejnym filmie.